Cześć, witam Was wszystkich na kanale Piłka i Kosz na YouTubie. Ostatecznie po, nie wiem, dwóch latach wracam. Nie wiem, czy będę nagrywał regularnie, ale będę się przynajmniej starał. Dzisiaj y, temat y, na sam początek oczywiście o polskiej reprezentacji. Ja zdecydowanie bardziej wolę rozmawiać o klubach, o rozgrywkach klubowych, o także Fantasy Premier League, o oczywiście także o N B A, ale dzisiaj o reprezentacji Polski. Y, Trzeba wrócić z tym tematem, bo ogólnie bardzo długo była cisza. Ja naprawdę nie chciałem nic na ten temat mówić, a mówiłem, naprawdę miałem dość tego, co się stało na mundialu, bo jak lecieli nasi piłkarze, to ja w nich wierzyłem, że wyjdą z grupy, zrobili to, ale to, co później się stało z tą aferą premiową, to mi już mnie przerosło. Do dziś mam do nich żal, że nie podziękowali kibicom za mundial i to, co zrobili, że odwrócili się i do dziś schowali głowę w piasek nawet Robert Lewandowski. Nie chcę tego komentować, tak jest wygodniej. Oczywiście tylko Grzegorz Krychowiak wyszedł z, z komentarzem do wywiadu, ale ten wywiad był skandaliczny. Cieszę się, że już go nie ma w reprezentacji, bo to, co powiedział, to po prostu uszy więdły. Jak można takie rzeczy powiedzieć? Ja byłem w szoku. Cieszę się, że go nie ma. Oczywiście on jeszcze pewnie wróci, ale to już jest mało istotny zawodnik, mam nadzieję. Nie będzie decydował w środku pola o reprezentacji. Oczywiście Polska teraz zaczyna Mistrzostwa Europy, Euro, eliminacje. Grupa jest śmieszna. Nie oszukujmy się, to jest taka grupa, że jesteśmy sto procent z niej wychodzimy, a najważniejszym tutaj faktem jest to, że Fernando Santos jest naszym selekcjonerem i on teraz decyduje i rozdaje karty. I oczywiście cały kraj jest tak, że chce być selekcjonerem, każdy sobie składy ustawia, każdy będzie mówił, co robi Fernando źle, ale to do niego należą decyzje i ja się bardzo cieszę, że właśnie jego wybrali na selekcjonera i że on od razu teraz też zmienił zasady, na przykład takie, że kamery nie będzie już w szatni, nie będzie, a na przykład najciekawszą w ogóle rzeczą, to od razu muszę powiedzieć, będzie to, że cały skład będzie podany dopiero jak wyjdą na płytę, na boisko przed meczem. To jest coś fajnego, niesamowitego. Do końca zawodnicy nie wiedzą, kto zagra. Każdy może się oczywiście domyślać. Zawodnicy się oczywiście dowiedzą troszkę wcześniej niż kibice, ale do końca będą jednak walczyć o ten skład i Fernando Santos powiedział, że gdzieś tam się może zdenerwować, krzyknąć, żeby się też nie przestraszyli go, ale to będą emocje, a ja jestem pewny, że to jest, bo to jest przecież legendarny selekcjoner, ja jestem pewny, że on da radę. Naprawdę w niego wierzę. Polska gra także mecz z Czechami, ten inauguracyjny, na wyjeździe. To jest mecz moim zdaniem dość prosty. Znaczy oczywiście Czesi chcą też rozdawać karty na nowo, też mają nowy start, nowa odmłodzona reprezentacja, tak jak u nas, bo u nas bardzo młoda, bardzo fajnie to wygląda.
I oni także chcą dobrze tutaj wystartować i mają mecz u siebie, ale naprawdę ostatni rok i tak jak wygląda ta reprezentacja, to moim zdaniem jest dużo słabsza od reprezentacji Polski i moim zdaniem Polacy są tutaj faworytem. Oczywiście ten mecz nie będzie łatwy, ale myślę, że gdzieś tam po walce ten mecz wygramy. Typy oczywiście na koniec także podam, składy także chcę powiedzieć, ale teraz chciałbym też opowiedzieć właśnie do końca wokół reprezentacji, jak to wszystko powinno wyglądać, jak to wygląda. No, no i widzisz, Bartek. Całe szczęście w ogóle mecz na przykład ten następny, bo teraz gramy z Czechami, ale za chwilę przecież gramy z Albanią yy, po czterech dniach. Gramy na oczywiście P G E Narodowym, ale to nie było takie oczywiste. Kilka dni temu yy, były w ogóle problemy. Gdzieś w listopadzie się dowiedzieliśmy o problemie w konstrukcji dachu i ta usterka niby została naprawiona. Mówię tak y, trochę może bez sensu niby, ale zawsze gdzieś tam y, martwię się o bezpieczeństwo, a niby wszystko jest dobrze. No to jak jest dobrze, to będzie mecz rozegrany na Stadionie Narodowym. Y, więc decyzja musiała zapaść do tam dwudziestego marca i zapadła, więc tam odbędzie się mecz. Jeśli chodzi o skład polskiej reprezentacji, to ja bym widział to tak. Szczęsny w bramce, y, w obronie, no i tutaj myślę, że Bednarek mógłby być szefem obrony. Tak samo można stawić Salamona, bo świetna forma zawodnika Lecha Poznań, ale myślę, że Bednarek tutaj pewniejszy, Kiwior, bo lewonożny, Kasz yy, i tutaj na czwórką obrońców po prostu. Tak prawdopodobnie tak zagramy cztery dwa trzy jeden, tutaj nie spodziewam się jakichś wielkich niespodzianek u Fernando Santosa, chociaż naprawdę nie wiemy, jak on ten skład wystawi, przecież to jest jego debiut i może zaskoczyć każdego. W pomocy ja tutaj widzę oczywiście Szymańskiego, Zielińskiego czy Bielika, a w ataku na środku Lewandowski, a na lewym skrzydle Kamiński. W końcu myślę, że bardziej na, na prawym skrzydle znowu Frankowski, bo on jest bardziej, tak myślę, taki bardziej uniwersalny, więc on tam na tym prawym skrzydle powinien sobie poradzić. Oczywiście możemy tam wystawić kogoś innego, ale tak bym widział ten skład. To nie jest oczywiście najważniejsze, ważne, żeby chłopaki wszyscy zagrali na maksach, obojętnie jaki skład wyjdzie, żebyśmy dali z siebie wszystko, żebyśmy nie przegrali przede wszystkim tego meczu. Jeśli chodzi o kursy bukmacherskie, to faworytem są Czesi, dwa trzydzieści na nich płacą bukmacherzy, na Polskę trzy dwadzieścia, ale już widzę, że tendencja jest spadkowa, już jest w tym momencie trzy na Polskę. Jeśli zagramy bez remisu, draw no bet, zakład na Polskę jest dwa dwadzieścia, a na Czechy jeden sześćdziesiąt jeden. Yy, oczywiście polska grupa wygląda śmiesznie, jak się zastanowimy, bo to jest Polska, Czechy, Mołdawia, Albania, Wyspy Owcze. Więc wydaje się, że tutaj się naprawdę nie, nie może nic wydarzyć. Ja tutaj nawet bym przewidywał komplet punktów. Jak wygramy teraz ten mecz na wyjeździe z Czechami, to dlaczego by to się nie miało wydarzyć?
Na to, od tego będę oczekiwał w ogóle od polskiej reprezentacji, że będą grali też ofensywnie, że będą grali do przodu, że tutaj będzie jakby szukanie nowego stylu polskiej reprezentacji, że będzie gra dzięki Fernando Santosowi bardziej otwarta, ale też fajne, że to wszystko jest bardzo zorganizowane, że tutaj też, że też nie, nie będzie kamer, że trochę jest jak u Adama Nawałki, mi się to trochę podoba. Tutaj może być z tego, bo przecież tam były rezultaty dobre i tutaj mi się wydaje, że też będą. Ja to naprawdę dobrze widzę ten okres, tu, chociaż to jest dopiero debiut Fernando Santosa, to ja widzę tutaj naprawdę szansę na dobrą grę reprezentacji, na zmianę stylu i wszystko będzie, mam nadzieję, dobrze. Jeśli chodzi o Zieliński, o tego Lewandowskiego, który jest bez formy, myślę, że taka, takie kilka bramek dla reprezentacji w tych dwóch meczach, dlatego uważam, że zagra raczej w obu teraz z Czechami czy później z Albanią, dobrze by mu zrobiło, bo w Barcelonie ostatnio mu nie idzie. Oczywiście drużyna gra świetnie, wygrywa, ale bez jego udziału. On się tak trochę zatrzymał, jeśli chodzi o strzelanie goli. Po mundialu nie ma tej formy, no ja nie chcę mówić, że karma wraca za to, co zrobił na mundialu, po mundialu, jak się zachował do kibiców i w ogóle, że ciągle na przykład chowa głowę w piasek i nie chcę mówić o, o, aferę, o aferze premiowej, o tym, ale no formy nie ma. Formy nie ma na pewno takiej, jaką miał przed mundialem i dlatego tutaj na, na reprezentacji może strzelić kilka goli, wróci do Barcelony i do, pociągnie już do końca, zdobędzie tą koronę króla strzelców, co by mu naprawdę się przydała w lidze hiszpańskiej. Gra przecież pierwszy sezon, więc fajnie byłoby, jakby tym królem strzelców został, a na razie to go gonią, bo ma piętnaście goli, a trzynaście już ma za nim kolejny zawodnik, więc to może być różnie. Tutaj Zieliński, jestem spokojny o jego formę. Oczywiście krytyka na niego jest zawsze wielka i on pisze się i mówi się, że nie ogarnia presji. Ja się z tym nie zgadzam, po prostu zawsze jest dużo hejterów i czasem jest takich dużo skrajnych opinii i się z nimi często nie zgadzam. Trzeba spokojnie podejść. I gdzie Zielińskiego widzę? Na każdej pozycji. To jest taki zawodnik, że może grać na każdej, więc czy będzie na ósemce, czy na dziesiątce, dla mnie to nie robi różnicy. Ale na pewno chcę go widzieć zawsze w podstawowym składzie. Cieszę się, że nie ma Krychowiaka, już to mówiłem wcześniej, ale to też głównie za jego, za, za jego wypowiedzi. Nie mówię o jego teraz dyspozycji i formie, bo nie znam, nie wiem jaka jest. To także selekcjoner decyduje. No i właśnie na samym końcu nie będę tam negował tego, kogo on wybierze i na kogo postawi, bo to do niego należy decyzja i to on będzie za to rozliczany, a my możemy tylko go krytykować lub o tym opowiadać. A ja naprawdę, tak jak już podkreślałem wcześniej, mówiłem, wierzę w tego Santosa i myślę, że wszystko będzie dobrze. Polska ten mecz wygra dwa do jednego, taki jest w ogóle mój typ. Na końcu oczywiście tego nagrania jeszcze chciałbym tutaj dla Was konkurs pewien przedstawić, bo Mecz oczywiście piątkowy, Polska-Czechy, Czechy-Polska. Jeśli tutaj pięćdziesiąt złotych do wygrania, będzie przelew blikiem czy obojętnie jak dla zwycięzcy, kto wytypuje od, dobrze wynik meczu i strzelca pierwszego gola. Więc to jest ten konkurs. Zapraszam. Oczywiście tu jeszcze na dole powinien być link i tam sobie wszystko ładnie sprawdźcie. Chciałem wrócić do składu, bo tam jednego obrońcę pominąłem, bo tam chciałem powiedzieć Dawidowicz, ale nie. Może być nawet Tymoteusz Puchacz, bo właśnie został powołany, oczywiście niezbyt lubiany przez opinię, opinię publiczną. Ostatnio nie za dużo grano, ale musiał zostać powołany, bo Bartosz Bereszyński ma uraz i kontuzję, ale właśnie co do Bartosza Bereszyńskiego. To jest zdrajca. To jest też zawodnik, który ja uważam, że nie powinien być w reprezentacji w ogóle. Już jak odchodził z Lecha, do Legii mi się nie podobało, zdradził Lecha. Ale najgorsze jest to, że teraz, będąc kapitanem Sampdorii Genua, zostawia tonący okręt i odchodzi do Napoli. Żenada. Naprawdę takich zawodników i takich, yy, takich zachowań yy, nie popieram i potępiamy. Zdecydowanie cieszę się, że Zbigniew Boniek na Twitterze także yy, nie gryzł się w język, tak jak zresztą on, i pocisnął trochę temu zawodnikowi. No to jest coś yy, nie do pomyślenia. O Skorupskim już nie chcę mówić. Za dużo tych tematów. Co do Kownackiego niepowołanego, już bym chciał skrzyczeć, że to jest skandal. Że ten zawodnik jest w mega dyspozycji, mega formie i powinien grać. Strzelił wiele goli i wiele asyst dla Fortuny. Przecież Piątek nie strzelił gola od listopada. Strzelił chyba dwa, dwie bramki tam i to tylko karne są. Gdzie jest forma Krzysztofa Piątka? Ale Fernando Santos pewnie już wcześniej yy, znał Piątka, że Piątek też dla reprezentacji jest też tym jokerem, który wchodzi z ławki i strzela. Okej, okay, yy, może zostać, ale kosztem Kownackiego? Szkoda. Na pewno szkoda, nie będę tutaj teraz krytykował trenera, ale przykro mi też patrząc na Kownackiego, który jest naprawdę w dobrej dyspozycji. Jemu też jest przykro, ale on dalej będzie, myślę, pracował i spokojnie jeszcze do tej reprezentacji wróci. On jest też takim zawodnikiem, który może, jak wiecie, zagrać na, każ- na każdej pozycji, więc na pewno by się przydał. No nie wiem, czemu go nie ma, ale myślę, że jeszcze do tej reprezentacji wróci. Tam też, co jeszcze, bo... Aha, Matthew Cash. A czy ja mówiłem, że o Matthew Cashu już teraz nie pamiętam. Jak powiedziałem, wymieniłem ten skład, ale to jest mało istotne. Skład wystawi Santos na pewno wydaje mi się najsilniejszy i myślę, że dużo nie będzie się różnił od tego, którego ja podałem. Co do jeszcze tam kursów bukmacherskich, bo też pominąłem, że jeśli na przykład chcemy, bo to też są bezpieczne kursy, te co podawałem wcześniej w miarę, myślę, że draw no bet na Polskę, że Polska wygra i tam bez remisu, albo że po prostu Polska wygra, trzy kurs, ale jest na przykład taki fajny kurs, że zagramy sobie, że Polska wygra, obie drużyny strzelą gola. To jest prawdopodobne, tak jak mówiłem, to jest w ogóle mój typ, dwa do jednego, to jest, na to jest kurs siedem. To wtedy możemy razy siedem powiększyć swój dorobek, ale pamiętajcie, że to jest zawsze, yy, że to jest hazard i że, nie każdy, że jeżeli gramy, to tylko dla zabawy, nigdy dla zarobku, bo nie zarobicie.
Jest, jest oczywiście, oczywiście najlepsi tam może zarabiają, ale to jest, podejrzewam, jeden do dwóch procent. Zresztą takie były badania i, i te procenty są coraz mniejsze i tak i, i naprawdę nie jest łatwo zarobić, ale gdzieś tam można sobie zagrać, się czasem pobawić. Ja mam bardzo wysoki procent, ale no także nie zawsze trafiam. Tutaj myślę, dobry jest typ, na, że Polska wygra dwa do jednego, siedem kurs. W to możemy sobie zagrać na przykład. W ogóle głównym tematem oczywiście jest reprezentacja i tak jak mówiłem, nie do końca jest to mój ulubiony temat, a ulubionym są zawsze ligi, które teraz mamy trochę przerwy. Yy, Raków Częstochowa idzie po Mistrzostwo Polski, wszystko pięknie, ładnie, ale to jest tylko Mistrzostwo Polski, a Lech Poznań gra w ćwierćfinale Ligi Konferencji. Kto by się spodziewał? Gdzieś tam Kamil Kosowski i inni negowali ten puchar, śmiali się. Nawet kibice Pogoni, jeden z moich znajomych. Ale gdzie oni mają puchary? Gdzie oni coś zdobyli? Jak można śmiać się z takiego czegoś? Jak na y, Lidze Konferencji w finale w zeszłym roku płakał Mourinho. Jak można się śmiać z takiego legendarnego coacha? To jest, to nie jest puchar Biedronki, to jest trzeci najważniejszy puchar w Europie. I Lech jest w ćwierćfinale i ma dużą szansę pokonać w ćwierćfinale, uważam, Fiorentinę, dojść do półfinału, a może do finału, a nawet wygrać ten finał. Ja wierzę, bo jestem kibicem z krwi i kości, kibicem Lecha Poznań, ale także kibicem polskiej drużyny w pucharach. Tutaj Lech zrobił historyczny wynik. Yy, bramka Lecha ostatnio wchodzi, jest jedną z najlepszych, dwadzieścia siedem podań bramka. Yy, w ogóle forma zawodników Lecha, ofensywna gra przeciwko Djurgården na wyjeździe, właściwie ich zmiażdżyli. trzy do zera. Yy, na stadionie Lecha było po czterdzieści tysięcy widzów. Yy, a na innych stadionach po sześć, osiem, dziesięć tysięcy najwięcej. To idzie w Europę. Yy, Lech Poznań awansował z dwieście ósmego, podejrzewam, na dziewięćdziesiąte pierwsze miejsce w rankingu europejskich klubów i się pnie do góry, a także daje y, dużo punktów dla całej y, polskiej piłki, żeby w przyszłości, żeby w następnych latach było łatwiej od następnych rund, żebyśmy mogli startować, żeby więcej tych drużyn mogło być. Naprawdę tutaj w ogóle żadna polska drużyna od pięćdziesięciu siedmiu lat tak daleko nie zaszła. Tutaj to jest niesamowity wyczyn i trzeba naprawdę się z tego cieszyć, a nie mówić, że to jest Puchar Biedronki, tak jak mówi Kamil Kosowski. To było trochę śmieszne, on chciał być śmieszny, ale nie był. Trochę się fala hejtu wylała, ale ja już to pomijam, ja tam nie patrzę i nie będę się na tym zatrzymywał. Śmieszni są ci, którzy właśnie gdzieś tam podważają to, a to jest wielki sukces polskiego klubu. W ogóle to już będzie prawie dwadzieścia meczy w pucharach. Kto by się spodziewał, że polski klub tak długo będzie, zawsze na wiosnę już mamy problemy, a tutaj już mamy zaraz kwiecień, a Lech gra. Lech gra i to przy pełnym stadionie i także w lidze daje radę, bo przecież jest na trzecim miejscu za Legią i Rakowem i naprawdę ciągle ma szansę tą Legię jeszcze, myślę, że Rakowa nie, ale Legię dogonić. Znaczy dogonić jest nawet szansa, myślę, Raków Częstochowa. Ja do końca wierzę, bo jestem kibicem. Do końca będę wierzył i dopóki Lech nie straci mistrzostwa, yy, ciągle jest mistrzem kraju. Ale tutaj oczywiście w przyszłym roku w ogóle łączyć puchary z ligą jest bardzo trudno. W Polsce prawie rzecz niemożliwa, więc Van der Brom zrobił świetną robotę, uważam. Yy, I Lech Poznań, jestem dumny, że jestem kibicem tego klubu. Oczywiście zdarzają się takie sytuacje jak mecz z Widzewem i kibole, kibole rozwalają stadion, ale pamiętajcie, że byliśmy prowokowani. Jak byłem poprzednio na meczu i to ze swoją córką, w Poznaniu Lech podejmował Widzew, to rzucali w sektor rodzinny petardami. Nie bądźmy hipokrytami. Kibole i kibice różnie się zachowują. Nie bierzmy wszystkich też do jednego worka. Dlaczego też naj... rzucali w nas oczywiście, ale później także prowokacje u nich na stadionie. Podpalane cztery flagi Lecha Poznań. Tego się nie robi, to jest świętość. Flaga to jest świętość. To dlatego oczywiście nie popieram dewastacji czy rozwalonego stadionu i, i też śmieję się z tego, że niby sto pięćdziesiąt tysięcy wyliczone są kary. Wątpię, żeby to była taka wartość, ale nawet jak. To, to zrobili jacyś wandale, czy jacyś także kibice może połączeni L K S-u z Lechem Poznań, a może z Widzewa, nieważne, ale dlaczego prowokowali? A wcześniej dlaczego się tak zachowywali w Poznaniu? To wszystko naprawdę, nie możemy brać wszystkich do jednego worka, nie popieramy oczywiście takich y, aktów y, wandalizmu, ale gdzieś te granice, zastanówmy się nad tym, dlaczego tak się dzieje. Zamykajmy stadiony, ka- każmy oczywiście kluby, może to się zmieni, może będzie, y, ale wątpię, to się nigdy nie zmieni.
Karajmy.
Co tu jeszcze mogę powiedzieć na koniec? Oczywiście o ligach. Gdzieś tam ostatnio było El Clasico. Barcelona wygrała kolejny mecz z Realem, to jest trzeci mecz i właściwie już jest mistrzem Hiszpanii. To już nic im nie może tego zabrać. Real był bezzębny. Tutaj co ciekawe, właśnie dzisiaj nawet gdzieś tam mi migło, że Benzema dostał ocenę w A S zero na dziesięć. Przypominam, on dostał złotą piłkę, jest najlepszym piłkarzem świata. zero na dziesięć. Ale też ta ocena była taka trochę śmieszna, już nie przesadzajmy. Może ta jeden czy dwa na dziesięć się należało. Gdzieś tam chcieli mu już dopiec. No, Barcelona zdobędzie mistrzostwo. Trochę ostatnio bez udziału Lewandowskiego, ale bardzo mnie cieszy forma szczególnie obrony, niewiarygodna obrona, ale także takich graczy jak Rafinha, który kocha Barcelonę, który na początki, początki miał ciężkie, już wielu go wypychało z klubu i ja się cieszę, że pozamykał gęby hejterom. To jest świetny zawodnik, potrzebował tylko trochę luzu, trochę się rozegrać. Teraz ciągnie prawie całą Barsę. Rafinha. Nie tylko on, y, ostatnio bramkę strzela, y, gdzieś tam asysta drugiego stopnia chociaż Roberta Lewandowskiego i w ogóle najwyższe oceny na SofaScore, ale yy, wygrana daje Kessie, ten, który jest wypychany z klubu. To też takie tam wcześniej De Jong czy inni zawodnicy, yy, tak jak w, Pol- w Lechu Poznań Marchwiński, to też mi się nie podoba. Zawsze go broniłem, zawsze za duże były oczekiwania. Może tutaj się narażę wielu kibicom, ale Marchwiński to jest zawodnik, który powinien grać w Lechu. My nie oczekujmy, że zaraz będziemy wszystkich sprzedawać albo że ktoś, każdy będzie niesamowicie, nie wiem, skuteczny i zawsze dobry, ale gdzie?
Gdzieś tam się przyda z ławki zawsze nam ten zawodnik, albo do gry. Teraz w tym sezonie, w dwa tysiące dwudziestym trzecim ma najwięcej goli w Lechu. Więcej nawet niż Ishak. Pięć, znaczy więcej goli nie, w klasyfikacji kanadyjskiej ma pięć punktów, Ishak ma cztery. Naprawdę się fajnie chłopak ogarnął, teraz wszyscy mu klaszczą, przyklaskują, a ostatnio wszyscy go wyzywali. Zastanówmy się też, gdzie jest ta granica hejtu. Gdzieś ja wiem, że Van der Brom na niego dużo stawiał i czasem ten Kamiński, przepraszam, Marchwiński dobrze nie wyglądał, ale yy, daliśmy mu trochę czasu i teraz jest wyróżniającym się piłkarzem Lecha. Skóraś. siedem milionów euro jest już teraz warty, wyceniany i będzie sprzedany. Tutaj pójdą sprzedaże, w przyszłym roku Szymański będzie jeszcze więcej warty. Fajnie to wszystko wygląda, szkoda, że polski klub nie jest w stanie zachować tych wielkich piłkarzy, tych wielkich, tych graczy, którzy wychodzą, są w formie i zaraz muszą zostać sprzedani, ale myślę, że taką trochę naturalną drogą dla akurat Skórasia, tak jak poszedł Kamiński, jest właśnie odejście do jakiegoś fajnego, dobrego klubu na zachodzie. Zawodnik jest naprawdę w dobrej formie i gdzieś tam mam nadzieję, że w reprezentacji też zagra. Jeśli chodzi o Premier League, tam myślę, że sprawa jest załatwiona. Na serio, ale już wcześniej mówiłem, że Arsenal idzie po mistrzostwo. To jest jedna z najmłodszych drużyn, jak nie najmłodsza w całej Premier League, a idzie po mistrzostwo. Oni wyglądają bardzo dojrzale. Saka ma teraz już yy, double-double. Ma w klasyfikacji kanadyjskiej dwanaście goli chyba i dziesięć asyst. To jest niesamowite. Ten zawodnik ma dwadzieścia jeden lat. Ciągle cały Arsenal. Yy, wróci zaraz Jezus do gry. Świetnie wygląda Trossard. Tylko obrona gdzieś tam zawodzi. Cały czas gdzieś tam tracą te czyste konta, ale to nie jest najważniejsze. Jak wygrywają cztery do jednego z Crystal Palace, to jest wszystko dobrze. Myślę, że City jeszcze oczywiście będzie walczyć i mają szansę wygrać mistrzostwo. Oczywiście, to jest Manchester City. Haaland w ostatnio jest bestią, w niesamowitej formie. osiem goli w ostatnich dwóch meczach chyba, no czy trzech. No, ten zawodnik naprawdę już ma chyba dwadzieścia osiem bramek, idzie na rekord w ogóle. Okej. Okay. Gdzieś tam może jest przewidywalne bardziej City w Lidze Mistrzów, łatwiej ich powstrzymać, ale gdzieś tam ta indywidualna jego forma może przeważyć i może im to dać tą Ligę Mistrzów, bo co rok o tym myślę, że City gdzieś tam jest jednym z faworytów, a im się coś nie udaje. Gdzieś Pep Guardiola zawsze coś przekombinuje. Myślę też, że za dużo zawodników sprzedał, to na pewno, i że za dużo stracił z y, tych zawodników, jak Jezus, jak Zinchenko, jak teraz Cancelo, który poszedł do Bayernu. Trochę kombinuję, ale nie mogę też mówić, bo jednak mistrzostwa zdobywa, ale niech wygra jeszcze Ligę Mistrzów, bo na pewno nie będzie spełniony w Manchesterze City. Nie wiem, o czym tu jeszcze nie mówiłem. O polskiej Ekstraklasie tutaj za dużo nie, nie, nie chcę mówić, bo oczywiście już wrócimy z kolejnymi materiałami, a także o N B A, bo o tym to oddzielny zrobię odcinek. Także myślę, że jeszcze o, tak samo o, o typach bukmacherskich, głównie na N B A, a także o podsumowaniu sezonu, to także niebawem na moim kanale Piłka i Kosz niebawem usłyszycie.
Że to już wystarczy, jeśli chodzi o pierwsze nagranie, już aż mnie głowa boli, bo tutaj trochę ponawijałem. Parę razy to pociąłem, cztery pięć razy, ale bardzo szybko postaram się to skleić i wypuścić do sieci. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Niebawem wracam, z, oczywiście będą tematy F P L, będzie tym razem z reprezentacji, ale głównie będą ligi, będzie Fantasy Premier League, będzie Polska Ekstraklasa, będą, będzie głównie N B A, także oczywiście typy bukmacherskie. Wszystko tu, to będzie u mnie na moim kanale, także ten konkurs tam macie na dole w linku. Więc zachęcam do obserwowania, polubienia. Piłka i Kosz, wracamy na dobre. Dziękuję jeszcze raz. Kłaniam się, cześć.